Nie możemy tak zrobić? <laughs> Dlaczego nie możemy tak zrobić?
Możemy tak zrobić.
No to ty będziesz siedział, ja będę. No weź.
Cześć! Mam na imię Łukasz i witam na kanale Cloud Gaming Polska. Tak, to jest odcinek świąteczny, w którym podpowiem wam, jak sprezentować, jak dać prezent, bądź kupić prezent komuś, kto interesuje się cloud gamingiem, bądź już go używa, bądź chciałby go używać, bądź wy byście chcieli wprowadzić go w ten wspaniały świat braku oczekiwania na czasy ściągania gry, którą można od razu uruchomić, jest zawsze aktualna. I teraz tak, jest to materiał, w którym będę wam mówił raczej, w jakim kierunku pójść lub na co zwrócić uwagę, niż proponował konkretne rozwiązania. Jeżeli proponuję rozwiązanie konkretne, to oczywiście uprzedzam, nie jest to w żaden sposób materiał sponsorowany, nie sugeruję wam żadnego sklepu ani konkretnej marki. Jeżeli wspomnę jakieś urządzenie, no to oczywiście wynika to z jego specyficznych cech i tego, że sam to sprawdziłem i je po prostu w jakimś stopniu polecam. A jeżeli będziecie mieli do tego pytania, to oczywiście zapraszam w komentarzach. No i będzie także w międzyczasie konkurs. Konkurs z naprawdę fajnymi nagrodami. Także gdzieś tam między tą naszą listą 10 rzeczy, które polecam do zakupu dla osoby zainteresowanej cloud gamingiem, będzie wklejony konkurs. Także zapraszam, bo myślę, że warto. Fajne rzeczy. Także tak. No i dobra, to lecimy. Zapraszam. Na początek rzecz taka dosyć oczywista, ale z drugiej strony przyjemna i dająca dużą swobodę, a więc voucher. Voucher na określoną kwotę, którą możecie kupić zależnie od tego, z jakiej usługi korzysta osoba, której chcecie dać prezent. Jeżeli jest to Stadia, to oczywiście można mu kupić kartę Google Play, jak ją wykorzystać, umieszczałem w jednym filmie, zresztą tutaj teraz go widzicie. Ewentualnie kod na przykład, nie wiem, o 50 czy 100 złotowy na Steama, czyli na platformę, z której można streamować sobie gry na GeForce Now czy innych pochodnych usługach. Także to na początek, myślę, że taki bardzo uniwersalny prezent, który fajnie komuś dać, bo będzie mógł sobie sam zdecydować, na co go wydać. No i kolejna rzecz, a więc abonament Game Pass Ultimate. To ważne, Game Pass Ultimate, bo tylko ten daje nam możliwość grania w Xboxowej chmurze. No i tutaj podobnie, dosyć uniwersalny prezent, można z niego skorzystać właściwie na każdym urządzeniu, czyli telefon, tablet, komputer, co sobie tylko życzymy. No i oczywiście tutaj też mamy do wyboru, czy to będzie miesiąc, czy 3 miesiące, także możemy sobie tutaj określić, jaką kwotę chcemy przeznaczyć na prezent dla kogoś. I to także fajne wprowadzenie do świata cloud gamingu, szczególnie przy okazji ostatniej premiery Forzy Horizon 5. Także numer 9 to Xbox Game Pass Ultimate.
No i pierwszy prezent dla kogoś, kto już z clouda korzysta, a więc mocowanie do telefonu przyczepiane do konkretnego kontrolera. Konkretnego, no właśnie, bo trzeba zwrócić uwagę, na czym osoba, której chcemy ten prezent wręczyć, gra. Czy to jest kontroler od Xboxa, czy PlayStation, czy jakikolwiek inny i to urządzenie dopasować do tego kontrolera, którego używa. Takie urządzenia są w granicach 40 do 120-150 zł, zależnie co wybierzecie. Są też konkretne pady, które mają jakby od razu zintegrowany ten stelaż pod telefon. Natomiast to już oczywiście trochę większy wydatek. Także taki stelaż na pewno każdej osobie, która z clouda korzysta i jakby lubi się cieszyć tą rozgrywką na urządzeniach mobilnych, po prostu się przyda i jest to dosyć ciekawy dodatek nawet dla samego próbowania. Także tutaj też polecam. No i tutaj nawiązując do poprzedniego prezentu, możemy także komuś wręczyć oczywiście kontroler do gier. Jest to dosyć uniwersalne urządzenie, które pozwoli nam korzystać zarówno na Android TV, jak i na komputerze, jak i na telefonie, jak i na tablecie, czy jakikolwiek przystawce do telewizora. Tutaj osobiście poleciłbym kontroler od Xboxa, to dlatego, że jest on w tej chwili najbardziej uniwersalny. Znaczy z mojego doświadczenia i z testów wynika, że on działa w każdej usłudze bez żadnego problemu. Z innymi bywa różnie. Także tutaj takie jakby z mojej strony ukierunkowanie. Natomiast oczywiście, jeżeli ktoś na przykład ma w domu już jakąś konsolę albo inny sprzęt, czy inne kontrolery, no to warto wziąć pod uwagę jego osobiste preferencje. I tutaj oczywiście to wychodzi, musimy sami wiedzieć, czy znamy osobę, której dajemy prezent, najczęściej ją znamy, no ale czasem na przykład ją poznaliśmy przed chwilą, więc może być różnie. Idziemy dalej. Numer 6. No i tu zaczynamy już troszeczkę grubsze prezenty. Na numerze 6 wrzuciłem router Wi-Fi, znaczy router, który obsługuje Wi-Fi 6. I to jest bardzo ważne, to jest dosyć nowy standard, świeży, ale naprawdę świetnie działający, jeśli chodzi o cloud gaming i to, czy ktoś obsługuje, jakby, czy korzysta z tego w ramach swojego własnego domu, czy jednej lokalizacji. Także to oczywiście może prezent od męża dla żony, albo od żony dla męża, od chłopaka dla dziewczyny i odwrotnie, czyli gdzieś, gdzie macie swoje wspólne lokum i warto zainwestować w tą infrastrukturę internetową. Co ważne, taki router przyda się nie tylko do cloud gamingu, ale wszystkie usługi, z których korzystacie, a więc Netflix czy wszelki inny, nie wiem, Spotify, będzie po prostu działał stabilniej i lepiej. Także tutaj, no, polecam. Często na święta zdarza się tak, że obdarowujemy kogoś nowym telefonem albo nowym tabletem, bądź innym urządzeniem mobilnym. No w tej sytuacji jedna rzecz, którą mogę polecić, bo to jest kolejny pomysł na prezent, to oczywiście, żeby to urządzenie obsługiwało 5G, bo jest to w tej chwili nowy standard, ale taki, który się świetnie nadaje do cloud gamingu i dzięki temu, że te transfery są duże, a opóźnienia małe, to naprawdę można wreszcie dosyć komfortowo grać w jakby sieci mobilnej czy w w przesyle mobilnym właśnie poprzez telefon czy tablet, posiadając tą możliwość obsługi sieci 5G. LTE działa nieźle i w niektórych momentach, szczególnie gdzieś tam blisko masztów, da się grać, natomiast 5G działa naprawdę bardzo dobrze i tutaj, jeżeli decydujecie się dla kogoś, kto wiecie, że jest graczem, a tym bardziej graczem cloudowym, no to pamiętajcie o tym, żeby to urządzenie wspierało sieć 5G.
Cześć, mam na imię Karolina i zapraszam Was na świąteczny konkurs. Konkurs rozpoczyna się dzisiaj i kończy 2 grudnia o godzinie 23:59. Co trzeba zrobić, żeby wziąć w nim udział? Wystarczy, że wyślecie do nas swoje świąteczne zdjęcie związane z tematyką cloud gamingu. Proponuję na przykład jakiegoś bałwana z padem Stadii. Do wygrania jest 5 różnych nagród oraz nagroda specjalna od żony. Za miejsce piąte możecie dostać miesiąc Game Pass Ultimate i kubek Cloud Gaming Polska. Miejsce czwarte to stojak napada Cloud Gaming Polska, no i kubek oczywiście Cloud Gaming Polska. Miejsce trzecie to voucher o wartości 100 zł na wydruk w firmie 3dBigPrints oraz voucher prepaidowy na Steama. Miejsce drugie to kontroler GameSir typ C X2 i zapomniałam.
Kubek.
Jeszcze raz.
Nie no, dawaj.
Testowany na kanale. <laughs> I kubek Cloud Gaming Polska. Miejsce pierwsze to najcięższy zestaw, bo to jest Stadia Premier Edition, nówka sztuka nieśmigany w folii, stojak napada też z 3dBigPrints oraz kubek Cloud Gaming Polska. I nagroda specjalna ode mnie to dwie wejściówki na Pixel Heaven 2022 oraz dwa kubki Cloud Gaming Polska. Regulamin będzie dostępny pod filmikiem na YouTubie, także sprawdźcie sobie co i jak, wysyłajcie swoje zdjęcia, jeśli macie ochotę wziąć udział w naszej zabawie i widzimy się razem 4 grudnia na live'ie, w którym to wybierzemy 6 najfajniejszych nagród, zapomniałam.
Zdjęć!
Zdjęć!
No idziemy dalej. Tym razem do polecenia, oczywiście tutaj musicie zdać się na własną obserwację, jest przystawka Android TV. Większość z przystawek, oczywiście przystawka Android TV, która obsługuje 4K, większość przystawek obsługuje wszystkie aplikacje streamingowe. Jest ona bardzo uniwersalna, można ją podłączyć zarówno do monitora, czy do telewizora, czy do rzutnika, do każdego innego urządzenia, które Android TV nie posiada i dzięki temu można korzystać ze wszelkich usług cloud gamingowych. Tutaj oczywiście warto zrobić pewnego rodzaju rozpoznanie, bo na przykład GeForce Now nie wszędzie da się zainstalować bezpośrednio ze sklepu, trzeba to robić pewnymi obejściami, więc to zostawiam waszej decyzji. Ja do niektórych testów używam przystawki Xiaomi, natomiast tam to się nazywa Mi Box 4S, natomiast ona właśnie natywnie GeForce Now nie wspiera, więc tutaj zawsze muszę się ratować trochę innym rozwiązaniem. Także w tym wypadku polecam jakieś fajne, przyjemne pudełeczko z Android TV.
No i zaczynamy top 3. I z tego top 3 dwa prezenty są na naszym konkursie, o którym już słyszeliście, bo pewnie go gdzieś wrzuciłem tam między 5 a 6 miejsce. No i tak, Razer Kishi bądź GameSir X2, więc kontroler, który przyczepiamy bezpośrednio do telefonu, kontroler, który pozwala nam dużo łatwiej i przyjemniej korzystać z tego mobilnego grania. Jest dużo bardziej praktyczny i przede wszystkim wygodniejszy niż mocowanie bezpośrednio do oddzielnego kontrolera czy do oddzielnego pada. Tutaj no, ja na swoim kanale testowałem dwa takie urządzenia. Oba były fajne, miały swoje wady i zalety, natomiast jest to rozwiązanie no niebo bardziej wygodne i komfortowe niż używanie samego kontrolera z mocowaniem na telefon, które przez to, że jest trochę specyficznie wyważone, bo ten telefon jednak jest w innym punkcie, no to powoduje dosyć szybkie zmęczenie dłoni, więc tutaj polecam tego typu kontroler, ich jest kilka, natomiast ważne na to zwrócić uwagę, polecam, żeby ten kontroler był połączony przez złącze bezpośrednie, a więc fizyczne, niezależnie czy to jest, czy macie urządzenie Apple'a i to będzie wejście Thunderbolt, czy to będzie urządzenie typu USB typu C, także tutaj musicie sprawdzić, jakiego telefonu korzysta osoba, której chcecie ten prezent wręczyć. Są też kontrolery na Bluetooth, natomiast je do cloud gamingu polecam mniej, bo one generują dodatkowo opóźnienia, a to jest nam zupełnie niepotrzebne i te fizyczne są po prostu lepsze, chociaż oczywiście te na Bluetooth są bardziej uniwersalne, więc tutaj decyzję pozostawiam Wam. Z moich poleceń to tylko i wyłącznie takie, które mają połączenie fizyczne. Numer 2, a więc Stadia Premier Edition, a więc ten nasz piękny zestaw z padem oraz Chromecastem Ultra, dzięki któremu możemy wejść w świat bardzo zaawansowanego cloud gamingu. Także to oczywiście to jest prezent dosyć ciężki do zdobycia, nie ma go w polskiej dystrybucji bezpośrednio, ale bardzo często możemy znaleźć jakieś fajne oferty zarówno na aukcjach na Allegro, czy na OLX-ie, czy zamówić bezpośrednio z innego kraju, czy przez Amazon. Na pewno się uda, a gdybyście nie mieli, to oczywiście możecie wziąć udział w konkursie i taki zestaw wygrać, bo dzięki jednemu z Was, także tutaj bardzo dziękuję, taki zestaw jest do wygrania, także no zapraszam. Co do samego zestawu, unboxing możecie zobaczyć na kanale, tam go dosyć dokładnie omawiam, no i oczywiście daje on możliwość grania najbardziej komfortowego grania w Stadię, używania grania w gry, które są dostępne na Stadii, <laughs> grania w Stadię. Dzięki temu, że ten kontroler bezpośrednio łączy się z Wi-Fi waszego domu, z siecią Wi-Fi i jakby bezpośrednio z serwerami Stadia, więc bardzo zmniejsza opóźnienia, które występują przy cloud gamingu. Oprócz tego jest to całkiem fajny, wygodny kontroler z wieloma ciekawymi funkcjami, także tutaj no po prostu polecam.
No i numer 1, tutaj dla bardziej zamożnych osób, które chcą komuś dać super prezent cloudowy, a więc urządzenie, które jest topem, jeśli chodzi o przystawki do telewizorów, a także urządzenie, które gwarantuje nam świetny i jedyny na ten moment dostęp, jeśli chodzi o GeForce Now, do możliwości grania w 4K i 60 klatek już niedługo, jak tylko zostanie udostępnione, a więc nvidiashield w swojej najnowszej odsłonie. Nie jest to prezent tani, bo sama przystawka kosztuje 1000 zł, dodatkowo do niej trzeba dokupić pada, chyba że ktoś już jakiegoś ma, to będziecie wiedzieć, więc całość wychodzi no blisko ceny Xboxa Series S. Natomiast Xbox nie daje nam takich możliwości jak nvidiashield, bo na nvidiashield zainstalujemy sobie wszystkie aplikacje androidowe, już pomijam oczywiście te klasyczne do streamingu filmów, muzyki, czy na przykład oglądania YouTube'a, tak jak teraz oglądacie, to oczywiście wszystkie usługi streamingowe, jeśli chodzi o gry, a więc Google Stadia, GeForce Now, Boosteroid czy Shadow, to wszystko będzie można przez nvidiashield obsłużyć i jest to w tej chwili najbardziej zaawansowane technicznie urządzenie, które no w żaden sposób nie będzie Was ograniczało, dzięki czemu też uruchamia wszelkie aplikacje androidowe i gry natywnie uruchamiane przez system Android TV na bardzo wysokim poziomie, ze względu na to, jakie to jest urządzenie. Także to jest mój numer 1. No idziemy do podsumowania. No i proszę bardzo, taka to lista 10 rzeczy, które mam nadzieję zainspirują Was, Wasze drugie połówki, Waszych znajomych, wujków, ciocie, do tego, żeby obdarować Was czymś, co naprawdę się przyda i będzie związane z cloud gamingiem, chociaż oczywiście nie zapominajmy, że w całych świętach Bożego Narodzenia nie o te prezenty tak do końca chodzi, ale życzenia złożę Wam jeszcze przy okazji live'a 4 grudnia, live'a, na którym zresztą będzie też ogłoszenie wyników konkursu. Co do samego konkursu, regulamin do niego znajdziecie pod filmem. Wiem, że już była o tym mowa, natomiast to jest dosyć istotne. Regulamin jest pod filmem, zapoznajcie się z regulaminem. Jeżeli będą jakiekolwiek pytania, to oczywiście zapraszam zarówno do pisania w komentarzach, jak i do pisania na maila info@cloudgamingpolska.pl. Tam oczywiście uzyskacie wszelkie informacje. No i co więcej, jedną z nagród jest wydruk w firmie 3dBigPrints i tutaj chciałem Was poinformować, że firma 3dBigPrints to jest firma mojego przyjaciela, który ma super zajawkę na druki 3D i po prostu to talent jego życia, więc jeżeli macie ochotę skorzystać poza jakby zupełnie tym filmem, albo potrzebujecie coś sobie podrukować, albo nie wiecie, że potrzebujecie, to zapraszam do zapoznania się z ich ofertą. Strona też jest pod filmem. Nie jest to w żaden sposób oferta sponsorowana, także jeżeli Was interesuje ten klimat, to jestem przekonany, że nawet jeżeli nie zdecydujecie się na ich usługę, to Jarek chętnie podpowie i wyjaśni, jak to działa, bo naprawdę chłopak ma bardzo dużą wiedzę w tej materii. No i tyle. Widzimy się 4 grudnia, znaczy widzimy się wcześniej, bo jeszcze będą oczywiście weekly inne filmy, natomiast 4 grudnia widzimy się na żywo i będziemy podsumowywać, będziemy ogłaszać wyniki, no i zapraszam do udziału w konkursie. Myślę, że to super sprawa i fajnie, że udało się te wszystkie rzeczy zebrać i udostępnić, także będziemy się bawić. Dzięki, do zobaczenia, cześć!